Trwają ferie z zapasami, każdy może w nich wziąć udział?
Oczywiście każdy chętny z dzieci, wystarczy chęci i strój i przychodźcie do nas na Józefowską czterdzieści do Katowic.
Jak tak się przyglądaliśmy tym ćwiczeniom, to one robią wrażenie. Czy to jest bezpieczny sport dla dzieci?
Oczywiście, jeżeli robi się to z głową, to jest bezpieczny, tak? Jeżeli ktoś jest wyrywczy, no to niestety może się coś stać. Kontuzje się zdarzają, oczywiście jest to sport kontaktowy, ale staramy się tak, aby nie było żadnych kontuzji i żadnych problemów.
No, ja żyłem w Ukrainie i kurde, tam miałem tak, że mój tata trenował zapasy, mój brat trenował zapasy i ja trenuję zapasy. Nie miałem wyboru po prostu.
Czujesz się bezpiecznie na macie, bo te ćwiczenia, które wykonujecie, robią wrażenie duże.
No, czuję się bezpiecznie, bo całe życie trenuję. No i tak, jestem trochę gimnastyczny.
A gdybym ja chciał zacząć ćwiczyć, to mam szansę?
No tak, wszyscy mają szansę.
Bardzo miło zamienić lód na, na coś innego, dzisiaj na, na zapasy. Cieszymy się z tego powodu, że tu jesteśmy, że możemy z tymi dzieciakami potrenować, poruszać się, pośmiać się i uczestniczyć w wspólnej zabawie. Widzę, że, że te dzieciaki naprawdę mają fokus na, na, na zapasy. Dobrze im w tym idzie, także życzę im powodzenia, trzymam za nich kciuki i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będziemy słyszeć w Europie lub na świecie o nich.
Zaprosiliśmy hokeistów, ponieważ jesteśmy jedną wielką, duż-, dużą rodziną G K S Katowice i współpracujemy razem z G K S Katowice i chcemy coraz więcej takich robić treningów z udziałem właśnie i hokeistów, piłkarzy, jak i siatkarzy.